Ole wyjeba!
Podaj, podaj, kurwa! Sam sobie podaj, kurwa!
Patrz, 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 patrz.
On zdech. Ludzie, on zdech.
Kurwa.
Już się przybliżyło. Kurwa.
Patrz, podnoszą go. Na nosze z nim. Kręgosłup połamany.
Zdech.
Nie miałem pomysłu na wstawkę, to tak coś zrobiłem. To jest, tutaj macie wywiad. I w sumie to
Proszę, przedstaw się, powiedz, skąd jesteś, możesz podać nieprawdziwe dane, bo w sumie RODO obowiązuje. I jak tobie się spodobał ten mecz i od ilu lat kibicujesz drużynie Licheń Strażak?
Kibicuję od dzieciństwa tak naprawdę. Już jako małe dziecko chodziłam do...
Ty kurwa!
Mecz był ekscytujący, jeden z najlepszych, jakie zagrali. Bardzo mi się podobało i no, liczę, że będą kolejne sukcesy i że poprawią swoje umiejętności.
Mhm. A jaki teraz był wynik, proszę przypomnij?
Co?
Chyba 3-0.
Wynik był 3
O właśnie, dla kogo? Dobre pytanie.
dla tych lepszych.
Jeszcze nie odpowiedziałaś na wiele pytań. Od ilu lat kibicujesz tej drużynie Licheń Strażak?
Od 16 lat.
Ale to nie jest Licheń. Chyba.
Biegają w koszulkach Lichenia, no to dla mnie to jest Licheń.
Bo nie stać ich na własne.
Znaczy wiesz, tak samo jest w sumie reprezentacji Francji, że niby te Afrykańczycy biegają, ale niby Francuzi.
Niby tak.
No to chuj, właśnie. <laughs> I ten... Nie było już żadnych pytań, nie?
Nie.
Mogę iść.